Cześć. Następny odcinek dotyczący takiego zagadnienia jak soma. Badacze dochodzą, co to była ta soma, prawda? Bo nie zachowały się dokładne określenia, w jaki sposób to, to ten, ten napój, który używali ci Ariowie, którzy przybyli do Indii, z czego on się składał. Może takie, jak, co znaczy ta soma? Soma, prawda? Czyli to jest wata i kafa. So znaczy wyciskać albo wypuszczać, czyli to jest wata, prawda? Ruch. A ma to sok lub powietrze. I yy, może weźmy pod uwagę Om Namah Shivaya. Yy, na pewno oni używali muchomora czerwonego i jeśli go, ten muchomor czerwony zmieszamy z rutą, to dają związek D M T, dimetylotryptaminę. Yy, porównując sanskryt, te brzmienie sanskrytu, bo oni tam przybyli z, z sanskrytem, prawda? Tylko że to nie była forma pisana, mieli te wedy i tak dalej. Później zmieszali się z, z, z tą ludnością. Przekazywane było to wszystko ustnie. Yy, używając dimetylotryptaminy, nasz głos staje się taki właśnie... Jest też taka reklama w telewizji. Yy, nie oglądam reklam, ale to z dawnych czasów na końcu była ta firma taka i tam ten głos tak mówi, ten, yy, to jest inaczej, ja uży, uży, użyję innego słowa. Supersonic. No i tam wszyscy lektorzy w telewizji, oni mają takie głębokie głosy, mówiące w taki sposób. I ten język Devanagari też tak samo brzmi, prawda? Jest ta mantra. I tam tym mantrą yy, rezonujemy na nasz, yy, na nasz mózg, prawda? Dlatego te mantry są takie yy, są takie lecznicze, prawda? I ten cały język jest w określony sposób utworzony i te wszystkie mantry i tak dalej, i tak dalej też są w określony sposób ułożone. No a tu nagle po tych wszystkich latach, pod wpływem oni Ci, ci Ariowie, oni wtedy Indrę bardziej czcili. Indra to jest ten bóg od piorunów i tak dalej, czyli ta wata, i oni podbijali te twierdze Dasów, prawda? I tam wkraczali do Indii. Tutaj możemy zobaczyć tutaj taki hymn tego jakiegoś wojownika aryjskiego. Jak wściekłe wirch, wichry ten napój uniósł mnie w przestworza. Czyż nie piłem somę? Ten napój porwał mnie daleko. Jak rumak wóz porywa, czyż nie piłem somę? I yy, no właśnie. Też jest yy, taki, właśnie to jest ta, musimy to rozpatrywać jako tą inwolucję i ewolucję, prawda? Że yy, jest w, w Indiach taki napój spożywany od wieków, który się nazywa bang, prawda? I on jest robiony z mioda, z, z miodu, z mleka i z konopi. I Bangladesz to Dolina Bangu. Banga konopie. Też jest konopie, banga, są zaliczane do pięciu świętych roślin, z których można zrobić ten napój, prawda? I tylko że jest ten wata, bo D M T to jest substancja wata, a tutaj jest kafa, prawda? Mleko. Kwas i zasada, prawda? To jest ten taka ultra, ultra wata, naj, na, najbardziej związek, który jest naj, na najwyższym, na, na samym szczycie tych od serotoniny, prawda? I serotonina to, to, to kafa. I yy, tak, i też można właśnie zauważyć, w jaki sposób ten język Devanagari powstał. Że ten język Devanagari, ten język bogów, to był język właśnie tworzony przy użyciu D M T, prawda? Wtedy nasz, yy, nasz głos staje się, no mówimy jak roboty, prawda? W cudzysłowie. My jesteśmy takimi, ludzie też się jakoś, niektórzy są te dyskusje filozoficzne i że czym jest człowiek, prawda? Że jest jakimś robotem biologicznym, takie określenia i to tak się ludzie o, o, obruszają na to, na to, na to określenie. No jesteśmy swego rodzaju robotem biologicznym, organicznym, a patrząc na to, co robimy tutaj, tą, tą, tą sztuczną lilę wytwarzamy, prawda? Bo jest właśnie, nie wiemy właśnie, że jest ta, ta wata i kafa, prawda? Że jest ta, jesteśmy w tej przestrzeni, w tej niby mai, ale tam robimy lilę, tą, tą grę taką jakąś wytwarzamy i to nie o to chodzi w życiu, prawda?
To nie o to chodzi w życiu, żeby tą sztuczną lilę wytwarzać i, i, i zwłaszcza skoncentrować się na przykład na jednej osobie i ją tam dręczyć, czy tak dalej. I sztucznie coś wytwarzać i dopasowywać. Chodzi o coś innego, chodzi o y, to wzniesienie duchowe i rozwój duchowy. No ale jest, jest Kali Yuga i ludzie po prostu zatracili to. Jest też, są era, jest Big Brothera. Dobrze, wróćmy do... Ludzie znów piją ten bhang w Indiach. Oczywiście to wszystko jest na poziomie tych małych miejscowości. Ten napój piją wnów, czyli znów, godzą się, zapominają o wszystkim. Zaczynają, prawda, od nowa. I teraz dalej, idąc tym tropem Soma, wypuszczać powietrze. Yy, Wata jest ziemia, prawda? A, i Somawar. Somawar to Monday, poniedziałek. W Indiach Somawar to poniedziałek, czyli Soma to też jest bóg roślin, takie bóstwo roślin i księżyca. I yy, czyli też yy, księżyc satelita, prawda? Księżyc jest satelitą. Yy, I Ziemia ma tego naturalnego satelitę, yy, czyli to jest ten Pita, księżyc. On w określony sposób działa. Nie, nie ma tego jeszcze jednego księżyca. Yy, są te satelity wypuszczane, to wypuszczać powietrze. Wypuszczamy je w powietrze, te sztuczne satelity, prawda, Wata. No i jest, musi być ten, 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 yy, ta stałość, ta kafa, ten satelita, prawda? Czyli to jest ten tak zwany Bóg, prawda? Absolut. Absolut. Coś, co nas widzi, ale go nie widać. A on jest stały, cały czas, niezmienny. I on nas cały czas widzi. Tutaj jest, są sztuczne satelity i one mogą nas zobaczyć, ale tak jak właśnie ten Indie wykonały tą próbę zestrzelenia swojego satelity. Oni nie potrzebowali tego satelity, zestrzelili go, ale jednocześnie zrobili próbę, prawda, tej, tej rakiety jakiejś, te, te, tego, tego pocisku swojego i, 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 i zestrzelili tego satelitę, prawda? Tam jest tak dużo tych, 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 tych yy, różnych części w tym, na tej orbicie krąży, oni je monitorują nawet, prawda? Także monitorują dużo cząsteczek, dużo można osób też monitorować. Jest monitoring, prawda? Yy, w tych czasach. Yy, planeta znaczy Loka. Jest tak, są różne planety, z Brahma Loka i tak dalej, my podróżujemy przez te loka. To też takie jest słowo jak clubbing, prawda? Współczesne. No może teraz to już niemożliwe będzie, no to może będzie możliwe, bo, ale w, po, od, od, od ogródka jakimś, bo teraz tylko na ogródkach można siedzieć, nie można wewnątrz baru siedzieć. Czyli jest takie coś jak clubbing, prawda? Że w jeden wieczór i idziemy do różnych klubów, prawda, i przenosimy koronawirusa. <laughs> Albo różne partnerki jeszcze tak na przykład, tak. I też roznosimy wirusy i one potem tam mają jakieś problemy i jest radość. I y, zwłaszcza, że właśnie nie powiedziałem tego przy, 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 ale to jeszcze powiem o, o, przy, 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 <laughs> przy tyle razy powtórzyłem tantra. Yy, tak, że ten loka, to jest planeta, jest loka, stąd słowo lokal, lokal, prawda? Zmieniamy lokale, clubbing jest i tak dalej. Tak samo jest ten clubbing, robimy, że my możemy też podróżować na różne planety, prawda? Możemy cały czas tutaj się przewijać przez tą planetę i odradzać się jako broiler na przykład leżący w gównie albo świnia w chlewie. Tego typu rzeczy. I jeszcze inne. Stałe, bardzo stałe, stwierdzone, no bo to wszystko jest stwierdzone, że jest ruch i bezruch. To nie możemy temu zaprzeczyć. I tak to wygląda, prawda? I też na przykład ten H E L trzy, on ma w, tutaj w jądrze ma dwa protony i jeden neutron na przykład, prawda? On nie, nie wytwarza tych, taka czysta energia. No to tylko taki, taka, takie, takie porównanie, że tutaj był jeszcze jeden księżyc i, i, i ten siedem, co siedem dni okrążający. Yy, on, i, i teraz wtedy możemy to porównać właśnie do takiego Helu trzy, że taki model, prawda? Że tutaj były dwa pita, elementy i, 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 te, i ten i, i, i wata, prawda? Także yy, są jakieś pewne stałe, stałe systemy, które funkcjonują wtedy w dobry sposób, prawda? Wtedy mamy tą energię na, na Ziemi i tą czystą wtedy, prawda? Jak są dwa księżyce pita. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o somę. Yy, oczywiście jest też D M T otrzymywane w inny sposób też, prawda? Z różnych innych roślin, czy z mimozy i tak dalej. Ale też jest właśnie ten, ten że ten ruta, możemy to porównać, że jest, yy, lekarz przypisuje witaminę C i też rutinoskorbin, prawda? Że ta witamina C przyswaja się przy pomocy rutinoskorbinu, prawda? No możemy zjeść kapustę kiszoną i kaszę gryczaną, z kaszą gryczaną, prawda? I wtedy też ta, ta witamina C z kapusty kiszonej przyswoi się z rutą, która jest w, w kaszy gryczanej na przykład. Także w taki sposób to wygląda. Czy, czy kakao z, z wilkakorą, prawda? I, i także wilkakorą, także tak to wygląda, jak, jeśli chodzi o somę. No wiadomo, że tutaj już byli ci, ci, ci Aryjczycy, oni byli, no już nie można tego mówić jako Ariowie, no oni mieli jakieś Wedy, mieli tą astrologię całą, całą tą wiedzę, te za- założenia, byli takimi wojownikami, no i tam wkroczyli do Indii z, i zrobili cały system, no ale tak właśnie mówię, że jest inwolucja duchowa i ewolucja materialna. Oni byli w jakimś systemie, funkcjonowali w Indiach, który wcześniej też funkcjonował, no ale tamci te, te ludy później już były pod wpływem innej temperatury. <laughs> Także tam y, y, zapomnieli o swoich źródłach i o tym, co się naprawdę działo. Y, także w taki sposób to wygląda.